Halo, witam, ja was Sebek, o witam, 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 tak, macham właśnie do was, taką łapeczkę wam daję, taką jak wy mi możecie dać, właśnie tutaj taka na dole wam się wyświetla, także kliknijcie ją, będzie super, zrobi się lepiej wam i mi, a my zaczynamy. Jestem razem z Alkiem oraz z Smileslow, którymi będę budował. Będę budował i to na szybkość oraz na spryt, także Alek, musisz się przygotować, SmileSlow też słuchaj bardzo dobrze, bo ja teraz zasady tego zadania mówię, także będziemy budowali tajne bazy na zewnątrz z zabezpieczeniami. Pierwsza baza będzie budowana przez 10 sekund, druga przez minutę i trzecia będzie na tajną bazę 10 minut. O tak właśnie, 10 sekund, minuta i 10 minut. Wow, ale mi się kręci w głowie, miota mi się tak masakra. <laughs> Dobra, no to my zaczynamy, a wy jeszcze widzowie przed tym nie zapomnijcie zostawić subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzka, także kliknijcie go, dobijamy 300 tysięcy, będzie fajnie, a my zaczynamy. Alek, słuchaj, ty budujesz gdzieś w tym miejscu, ustaw, stań tutaj sobie, koło tej dziury.
Okej, dobra, to lecę tutaj.
No, tak jest.
No a ty gdzie, ty gdzie?
Ty SmileSlow, budujesz tutaj, o tak, i w tą stronę tutaj budujesz, a ja buduję tu, żebyśmy nie przeszkadzali swoimi budowlami. No to mamy 10 sekund. Poczekajcie, jeszcze nie zaczynamy. Ja muszę sobie w telefonie włączyć, tak, czekajcie, stoper jakiś, co nie? Włączamy stoper, już włączam. 3, 2, 1, nie, jeszcze nie budujemy, ale zniszcz ten blok, ja go widzę. Tak, tak.
No ja sobie zaznaczyłem, w którym miejscu budować.
Dobra, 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 czekaj, jeszcze muszę tutaj wejść. O, ciężko mi się wchodzi, ale dobra. Mam już przygotowane wszystko. No to zaczynamy na 3, 2, 1, start, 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 startujemy, startujemy, startujemy.
Dobra, lecimy, budujemy, tutaj, cyk, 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 tutaj, tu.
To jest moja tajna baza, szybko, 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 mamy 10 sekund, 10 sekund, zdążymy, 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 zdążymy. Dobra, jeszcze tutaj wiadro.
Jakieś miny dookoła.
Ej, czas się kończy, Alek, szybko pośpiesz się, czas się kończy.
Tutaj ten. No buduję, buduję szybko. I jak tam ci idzie, jak tam ci idzie?
Ja już kończę, ja już kończę, ja już kończę, dobra, ej, 8 sekund, 10, stop, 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 stop.
Po 10. Już stop, dobra, dobra.
Dobra, stopujemy i zobaczmy, kto tutaj jak wybudował, zobaczmy na Alka. Alek wybudował taką tajną bazę, no wam powiem, że wejścia nie ma, ale ja się lepiej nie odzywam, dobra, a tutaj SmileSlow, o, ej, zobaczcie, SmileSlow coś tutaj nawet wybudował, poczekajcie, wejdę tu, a...
<laughs> Też nie masz. No chatkę zbudował z TNT z przodu, o patrz.
No, nic nie ma, ale ma zabezpieczenia TNT, no takie trochę słabe, bo by musiał podpalić i
No mi się zdaje, że to prędzej jego bazę wysadzi niż ochroni.
No, wysadziłoby jego całą bazę. Twoją, Alek, jest zabezpieczona minami. Po wejściu na minę co się stanie? Nic się nie dzieje, te miny nie działają.
No wybuchnie, tylko je zabezpieczyłem, żeby nie wybuchł.
Wow, ale wybuchło! Ej, ale twoja baza niestety...
No bo mi zepsuł zabezpieczenie, no.
Nie ma już bazy.
<laughs> To co teraz? <laughs>
Dobra, twoje zabezpieczenia były bardzo słabe, a moja baza wygląda w taki sposób. Tylko że ja nie używałem niczego, żadnych komend, nie czarowałem. Ja po prostu, no, wybudowałem.
No ja też bez komend byłem, wiesz? <laughs> Ja też byłem bez komend.
Dobra, wiecie co?
No.
Oceniamy. Oceniamy, jak to wybudował. Ja oceniam Alka, no niestety za te zabezpieczenia to daję dwójkę. Smileslowowi daję, poczekajcie, albo nie, dobra, SmileSlow, ile dajesz Alkowi? Będziemy podliczać te punkty.
SmileSlow, powiedz mi, ile mi dasz? Dasz mi 10 na 10, nie?
No.
10 na 10, pokaż.
Dawaj, napisz tu na tabliczce, bo mu mikrofon niestety nie łączy, dlatego on nic nie gada, tylko będzie pisał. Także czekamy, zobaczymy. Piątkę daję. O, Alek ma piątkę.
Piątkę mi dał.
Dobra, Alek, pamiętaj, razem masz 7 punktów. No to teraz oceniamy Smileslowa. Smileslowowi dam 4.
Okej.
Dam czwórkę, bo ma normalnie drzwi, ma wszystko. Oprócz tych zabezpieczeń to jest fajnie.
To czekaj, ja sobie dam siódemkę ocen, tu zaznaczę, żeby zapamiętać.
A nie, Alek, swoich nie oceniamy, to bo to jest bez sensu.
Ale ja wiem, tylko... Ej, ja sobie zaznaczyłem, żeby pamiętać, ile wy daliście mi.
A, aha, dobra.
No a ty już rozwalasz od razu, no ty.
Dobra, dobrze.
To ile Smileslowowi dajemy? Ty ile dajesz?
No ja daję czwórkę za to, że ma drzwi, za to, że jest pełna, tylko te zabezpieczenia słabe, dlatego czwórka myślę, że będzie dobre.
No to ja daję mu szósteczkę mu daję, szósteczkę mu daję.
Szósteczkę, no to SmileSlow ma razem dychę, możemy tutaj napisać na tabliczce 10.
Bo jako jedyny ma wejście do swojej bazy. <laughs> I dach ma.
No i oceniamy moją, no zobaczcie, jak to moja tajna baza wygląda.
No twoja baza, no nie ma wejścia, nie ma dachu, pułapka jest tylko z jednej strony, no ja bym dał tu taką no, trójeczkę, no. Twoja przynajmniej...
Ej, co to, ha, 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 ej SmileSlow, ty se żartów nie rób, weź napisz, ile tutaj jest.
Ja się śmieję z twojej bazy. <laughs>
Ej, no nie, poważnie, poważnie, SmileSlow, napisz ile tutaj, Alek, ile mi dajesz?
No ja trójeczkę ci dałem, no.
Trójkę? O, słabo, no dobra, myślę, że jest dużo lepsza niż twoja, z twojej dziura została.
No twoja przynajmniej nie wybuchła.
I trójeczkę dostałem, czyli co, ja najsłabiej? O, dobra, to przegięliście.
Ale ja ci dałem więcej niż ty mi dałeś, więc na mnie nie krzycz, to SmileSlow dał ci mało.
No to teraz zaczynamy budować i mamy czasu minutę. Mam nadzieję, że się postaracie. No i słuchajcie, w tej pierwszej konkurencji wygrał, poczekajcie, SmileSlow. SmileSlow wygrał, ma 10 punktów, drugi jest Alek, a ja trzeci, ale ja się z tym nie zgadzam.
SmileSlow ma 10 punktów. A tylko jednym punktem.
Widzowie też możecie napisać, czy wy się z tą oceną zgadzacie. Moim zdaniem ja mam ładną, SmileSlow, no fakt faktem ma ładniejszą. Alek to w ogóle, ja nie wiem, za co on punkty dostał.
Bo u mnie teraz ogień jest tym zabezpieczeniem. Teraz ogień mi ochrania bazę. To było przemyślane.
Dobra, przenosimy się, ej, zostawcie tę budowlę, przenosimy się teraz trochę dalej w to miejsce i mamy minutę, także zaczynamy. SmileSlow, podleć tutaj, podleć tutaj, to, o właśnie, dobra, stój, stój, stój i tam ty budujesz, ja tutaj, Alek tam, zaczynamy za 3, 2, 1, start.
Dobra.
Mam już zaczęte, elegancko i buduję, tutaj już mam minutę, czyli mogę się posłużyć komendami, żeby było szybciej.
Okej, cyk. Ja tak samo.
Cyk, tutaj dajemy tak, set 20, albo nie, poczekajcie, zobaczę, ile to jest.
Okej, ja już mam pierwszą budowlę, cyk.
Set 45, dobra, dajemy cegiełki eleganckie.
Tutaj zrobię sobie wejście. Drzwi jakieś.
O, będzie tajna baza i to da całkiem, całkiem duża.
Będzie mega, nie?
Okej, teraz tutaj, tutaj, ej, ładnie, podwójne bloki mam.
Moja też. Dobra, to tutaj wejście.
No i super, super, o to chodzi.
Okej.
Tutaj też możemy dać podwójne, dobra.
Tutaj zrobię w ten sposób, kolce dookoła.
I teraz wejście, tu wyszły potrójne, ale dobra, nic się nie stało. Budujemy dalej, budujemy dalej. Tu wejście jakieś zrobimy.
Jak ci idzie, jak ci idzie? Odpaliłeś czas? Odpaliłeś czas?
I odpaliłem czas, normalnie mamy 40 sekund, już minęło, panowie.
Jak 40 sekund minęło, co?
No normalnie mamy 20 sekund.
Przecież ten czas leci szybciej niż przy 10 sekundach, to jest niemożliwe.
Tak jest, tak jest. Dobra, budujemy, budujemy, jeszcze chwilę mamy. Ja tutaj drzwi jakieś duże muszę zastosować, wielkie, ogromne, żeby się tutaj nikt nie dostał. Także o, drzwi mam, jeszcze rozleję jakąś wodę i lawę.
<laughs> Tym razem miny trochę dalej dam.
O, to będzie najszybsze, to będzie najszybsze. Dobra, lecimy z wodą oraz lawą, tak, zaznaczymy tutaj set water.
Dobra, cyk. Okej, teraz jeszcze wezmę sobie tutaj, zaznaczę.
Okej, superancko. Jak myślicie, kto będzie lepszy? Ja myślę, że ja. Nie ma nikogo lepszego ode mnie.
Lawa.
Tak, szybko, jeszcze.
Jak to nie ma? Ja jestem najlepszy.
Ej, ostatnie 5 sekund, ostatnie 5 sekund, musimy się sprężać, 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 tak, szybko.
5 sekund, o nie, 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 nie. Dobra, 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 szybko, szybko, szybko. I teraz tylko tutaj muszę postawić.
I cyk, dobra, koniec, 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 jest minuta.
O.
Ej, stop, stop, stop. Alek, patrzę, Alek, patrzę, SmileSlow, nic nie rób więcej.
Dobra. Już nie buduję, już nie buduję. Odsłoniłem.
Dobra, no to już jest koniec, ja mam czas zatrzymany, słuchajcie, minuta minęła, no i tak wyglądają nasze bazy. To jest moja baza, strzeże ją woda dookoła rozlana i bardzo duże drzwi, przez które będzie ciężko przejść. Alek ma miny, które zaś mogą wybuchnąć i po co ty je stawiasz?
Okej. Ale tym razem dałem je dalej, więc jak wybuchną, to nie rozwalą mojej bazy, tylko rozwalą przeciwników, którzy będą nas atakowali i jeszcze stworzy to fosę.
Sprawdzamy?
No możesz sprawdzić, dawaj.
Nie, bo wybuchnie wszystko, nie będę sprawdzał, nie będę tego robił, bo wszystko wybuchnie.
To na koniec spróbujemy.
Zobaczmy, co masz w środku. A, bardzo ciekawie, nic nie widzisz.
Ale no, w środku nie jest ważne. Ważne to jest na zewnątrz, żeby nas chroniło. To ma być bunkier, a nie domek ozdobny.
<laughs> Dobra, to słuchajcie, jest lawa, są drzwi, są kolce, mnie się podoba, jest nawet tutaj dookoła miny są porozkładane, także ja daję tutaj mocną siódemkę.
Wszystko jest.
A ty, SmileSlow, ile dajesz?
O.
No,
SmileSlow, pokaż, co, ile dajesz mi, ile dajesz mi?
zobaczmy, tutaj tabliczkę piszę, trójkę ci dał, a coś cienko.
Trójkę? Czemu trójkę? No przecież ja mam najwięcej zabezpieczeń z was wszystkich, no co?
Dobra, to razem dychę, weź tutaj napisz 10, alkowi... Nie, czekaj, 9, nie, czekaj, no te 10.
Moja lepsza. No,
Moja lepsza.
to ja sobie tutaj dziesiątkę zapiszę, no dobra.
<laughs> Dobra. No weź tę dziesiątkę napisz, dobra? O, superancko, dobra, tu już jest oceniona. My oceniamy te bazy i piszemy na tabliczkach, żeby nie zapomnieć właśnie tych ocen. No to teraz oceniamy SmileSlowa. Powiem wam, że SmileSlowa całkiem zacna jest, tylko, no nie wiem, te płotki na zewnątrz to nie wiem, przed czym one mają chronić. Tutaj do środka też można wejść poprzez zwykłe drzwi, każdy jeden może otworzyć. Lawę mamy na zewnątrz, za to dajemy plusika. No i można jeszcze do góry wejść, tylko nie ma drabinek. Powiem wam, że no taka przeciętna ta baza, trochę taki noob.
Ej, bo baza mu się pali, patrz, baza mu się pali od tej lawy.
Co ty gadasz, pokaż.
No tutaj patrz, normalnie ona się, baza płonie mu.
A, z drewna dałeś koło lawy, nie przemyślałeś tego, SmileSlow.
Ja.
Słuchaj, dobra.
No to... I tutaj baza z drugiej strony mu się pali, jemu zaraz spłonie ta baza, to Średnio.
<laughs> Ej, Ej, rzeczywiście. Dobra, słuchajcie, ja ją oceniam na taką trójeczkę. Daję trójeczkę, no bo no, drewno z lawą, tu nie ma w ogóle połączenia, taka trochę nubska, no ale mieliśmy minutę, nie? Ładnie wygląda, ale ja daję taką trójeczkę. A ty, Alek?
No ja daję dwójeczkę, no ona zaraz spłonie, jak to tak dalej potrwa.
No to SmileSlow ma ocenę 5, ja już tutaj piszę, elegancko, dobra. No a teraz ocencie moją, jak wygląda moja baza.
No twoja baza, no masz wodę, tylko przez tą wodę to ja sobie przepłynę normalnie, wody się nie boję, z cukru nie jestem.
Ale słuchaj, słuchaj, to nie jest taka normalna woda, jakbyś był na Game Mode Survival, to by się tobie coś stało.
Dobra. No co mi się dzieje?
No nie, wchodź, dawaj, chodź tutaj, oceniaj tą moją tajną bazę.
<laughs>
Powiem wam, że ona nie jest zwykła, ponieważ ma drzwi zabezpieczone, które nie idzie tak łatwo otworzyć. Mamy potrójną ścianę z prawej strony, z przodu mamy podwójną ścianę, z prawej strony dałem pojedynczo, żebyś tam, wiesz, co?
Ale nie mamy sufitu. <laughs> Ale sufitu nie ma, no to od góry, przeskoczymy.
Sufitu nie ma specjalnie, żeby móc wyjść na górę i sobie chodzić po tym murku i patrzeć, czy ktoś nadchodzi, czy nie nadchodzi.
No dobra, to niech pierwszy SmileSlow da ocenę. Uwaga.
SmileSlow, dawaj ocenę, jesteśmy ciekawi, ile tutaj ocenisz.
No, ale grube ściany, o, no jemu chyba się podobają, dobra.
O, no widzisz, Alek, chociaż jeden docenia to, co zrobiłem.
Uwaga, Smile. <laughs> Siódemkę dał. No dobra, no to ja ci dam czwórkę.
O, ja dostałem siódemkę, czyli mamy 11, okej, weź Alek, albo dobra, ja sobie tutaj zapiszę 11, okej, dałem, no i co?
No, czyli wygrywasz teraz. 11D. No.
Wszyscy mają? Poczekajcie, musimy sprawdzić oceny. Ja mam 11, SmileSlow ma 5, dobra, a ty ile masz?
SmileSlow ma 5. A ja mam 10.
A ty masz 10, czyli ja tą rundę wygrywam.
10 mam.
<laughs> Haha, jestem lepsiejszy w tej rundzie niż wszyscy. Widzieliście? Wtedy byłem ostatni, a teraz jestem pierwszy.
To ja jestem taki średni.
Dobra, no to co? Trzecie budowle, na nie mamy najwięcej czasu, więc powinniśmy wybudować jak najlepsze tajne bazy. No i zobaczymy, kto będzie lepszy, a kto będzie gorszy. Także ja zaczynam tutaj budować, ty, Alek, zacznij budować tutaj, budujemy równo w rządku, a ty, SmileSlow, zacznij budować w tym miejscu.
To ja buduję tutaj, w tym miejscu. O, no dobra.
Te bazy mają być dosyć duże i bardzo mocno zabezpieczone, także skupcie się i naprawdę wybudujcie fajne, zacne bazy.
No dobra, to ja lecę już budować, więc biorę sobie najlepsze bloki.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie powiedziałem start, stój, na razie usuń wszystko.
A, nie, no dobra. No jeszcze nic nie postawiłem, no. No na razie jeszcze nic nie mam.
Dobra, no to 3, 2, 1, start! Mam stoper ustawiony, już właśnie go puściłem, no i zaczynam budowlę budować normalnie, czyli dajemy normalnie tutaj teraz ściany, podłogi, wszystko pojedynczo, tak jak powinno być, tak zrobimy to.
Dobra. Pyk.
Okej, lecimy tutaj, będzie duża ta baza.
Dobra, ja tu lecę na grubo.
Ej, co ty z bedrocka budujesz? A dobra, strzelać nie będziemy, to możesz budować.
No, trzeba zrobić najlepszą bazę, jaka istnieje, nie? No to jak już budować, to z najlepszego budulca, nie?
No to zobaczymy, zobaczymy, ale to generalnie ocena nie wpływa na blok, co nie? Czyli blok jakoś nie robi oceny, bo i tak to robisz komendą i tak, więc to zajmuje chwilę, moment, więc po blokach nie oceniamy.
No dobra.
No i najważniejsze, widzowie, słuchajcie, wy też możecie oceniać w komentarzu, normalnie piszcie, która baza waszym zdaniem jest najlepsza, bo wiadomo, my możemy mieć i trochę inne zdanie niż wy, także piszcie swoją ocenę, My na pewno będziemy odpisywać na nie, dobra?
Dokładnie tak.
Ja jeszcze tutaj postawię.
Widzowie to będą nasi sędziowie, będą oceniać tutaj, decydować, kto wygrał.
Tak, dokładnie. Widzowie są naszymi sędziami, którzy no najlepiej nas ocenią, bo wiecie, oni nie będą patrzeć, że ten ma ładnie, ten ma brzydko, tylko tego, co będą lubić, to dadzą większą ocenę. <laughs>
<laughs> No nie! To zobaczymy, ile osób kogo woli.
Nie, żartuję, widzowie. Naprawdę, która baza wam się lepiej podoba, to oceniajcie, co nie?
<laughs> Dokładnie, bądźcie szczerzy, widzowie.
No dobra, ja już mam cały czworokąt zrobiony, postawiony, teraz dam jakieś konkretne drzwi, takie na trzy klocki, dobra, coś takiego.
O, Sebek.
Przez chwilę mnie nie było, ale już wróciłem, już wszystko gra. Dobra, teraz dajemy drzwi, takie na trzy kratki, damy coś takiego, o, te ładnie wyglądają.
Już się bałem, że cię nie będzie.
Co ty mówisz tam?
Już się bałem, że cię nie będzie, bo nagle zrobiłeś wow, wow, wow i nagle przestałeś się odzywać i się zmartwiłem o ciebie, kolego.
Nie, nie, wszystko jest w porządku, tak jak miało być, tak jest. O, ja jeszcze sobie drabinki dam.
Ja już myślałem, że się baza tobie zawaliła.
Co mówisz?
<laughs> Dobra. Myślałem, że ci się baza zawaliła normalnie.
Nie, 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 wszystko jest w porządku, moja baza jest jak najbardziej okej. Dobra, wiecie co jeszcze tutaj dam? A nie będę mówił, bo Alek, wy będziecie po prostu to widzieć. Żeby Alek nie widział, ja to sobie dam. Poczekajcie, jak to się wpisuje, nie tak?
Jak to ten, co to za tajemnice? Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, co Sebek teraz robi, bo ja też chcę wiedzieć.
Właśnie i nie ma podglądywania, nie ma podglądywania, cokolwiek, Alek by się nie działo, nie możesz patrzeć, co kto inny robi, co nie?
A ty mi podglądałeś, że dawałem ten, <laughs> że dawałem bedrocka. No i to jest...
Nie no, ale no coś takiego, no to wiesz, no to z daleka bym widział, nie? No to nie jest akurat podglądywanie.
Idzie, tu jest sprawiedliwość w tym świecie, wiesz. <laughs>
Dobra, ja już tutaj elegancko mam ustawione coś, nie powiem wam co, ale fajnie, wszystko widzę.
Dobra, dobra, to ja tutaj stawiam kolczatki sobie dookoła. Ja tutaj nie spowalniam nawet na sekundę. Ile zostało nam czasu, panie czasomierzu?
Dopiero 2 minuty, prawie 3 minuty minęły, także czas już się jeszcze nie kończy. No i jeszcze 8 minut to jest naprawdę dużo czasu, także możemy wybudować naprawdę fantastyczne te bazy.
A, to spokojnie.
Lecimy, ja teraz mogę dać sobie na spokojnie wszystko porozlewać, tak jak bym chciał to wcześniej zrobić, ale wcześniej było za mało czasu, także...
Ty nie masz szans ze mną w tej rundzie. W tej rundzie to ja wygrywam, byłem dwa razy na drugim miejscu, więc...
Nie ma możliwości, słuchajcie, ja tu jestem ekspresowy, bardzo dobry budowlaniec, także myślę, że ja będę tutaj najlepszy, ale zobaczymy. Nie mówię, że ktoś może być gorszy, ktoś lepszy, zobaczymy, kto tutaj będzie lepszy, także...
A ja po prostu wierzę w samego siebie bardzo mocno, dlatego tak mówię.
No dokładnie, o tak jak to powiedziałeś, tak właśnie jest, także hop siup, lecimy tutaj, teraz tutaj.
Dobra, to teraz tak.
Powiem wam, że dosyć szybko mi idzie to budowanie.
Mówisz? No to dobrze, że tak ci się dobrze buduje, nie?
No, ja to jestem jednak ekspert w budowaniu, co nie?
To jakby ekspertem jesteś, mówisz? No dobra, to skoro ty tak mówisz, no to ja ci wierzę, nie?
Tak. No właśnie.
Dobra, to teraz tak, tutaj zaznaczam, robię sobie taką małą ściankę i zrobię coś, co może cię trochę lekko zszokować i da mi punkty, więc tyk.
To ciekawy jestem, co ty tam zrobisz?
Tylko nie podglądaj, nie podglądaj.
Ja nic nie podglądam, ja sobie wodę rozlewam, daj mi spokój.
<laughs> No dobra, dobra. To patrzcie widzowie, co ja tutaj robię. Taką ścianę z tego dosłownie zrobię. To trochę pod kątem, ale będzie.
Cyk, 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 lecimy tutaj, lecimy tu. O, rozdajemy.
A ty co tam teraz kombinujesz? Może podpowiesz mi jakąś, zdradzisz mi kawałek tajemnicy, co ty tam kombinujesz?
No wiesz, ja teraz nic specyficznego nie robię, normalnie tradycyjnie woda, lawa, nie?
A no, to codzienność twoja, no okej, rozumiem.
Tradycja zobowiązuje, tak jest, lecimy tutaj z tą wodą, cyk, cyk.
<laughs> Tradycje są po to, żeby je przedłużać, tak? Dobra.
No dokładnie.
No okej, to ja też sobie robię z drugiej strony tą ścianę, tylko to się ciężko strasznie nakłada sobie, ci powiem, wiesz?
User disconnected from your channel.
Że to, co teraz robię, to jest tak ciężko do nakładania, ale warto, wydaje mi się, warto.
No nie wiem, zobaczymy. Aha, okej, no rozumiem, rozumiem, ja też sobie coś tutaj dam, coś dziwnego.
Co to było za AK OK? Czy ty podejrzałeś właśnie? Czy ty w tym momencie podejrzałeś?
A co ja zrobiłem?
Podejrzałeś moją bazę w tym momencie?
Nie, ja jestem u siebie na bazie, możesz sobie zobaczyć.
A, no okej.
Znaczy nie patrz na moją bazę, oczywiście nie patrz na moją bazę.
<laughs> To pozwoliłeś przecież.
Nie, nie, nie o to mi chodziło.
No.
Poczekajcie, bo teraz Alek mnie żeś z tropu wybił, a szukam akurat czegoś. Nie mogę wam powiedzieć, o co mi chodzi, ale to jest naprawdę super. Poczekajcie, nie wiem, w której zakładce tego szukać.
Bo ja to specjalnie robię, wiesz, żebyś tutaj się jak najbardziej rozproszył, żeby było jak najciężej właśnie mnie tu pokonać, nie?
Dobra, znalazłem, hop siup, hop siup, coś takiego zrobimy.
Żebyś <laughs> bazę zrobił najgorszą.
Coś takiego, dobra.
Okej, to ja teraz lecę sobie z kolejną pułapeczką, lecę sobie tutaj, cyk, komenda jedna, pyk, druga komenda, cyk. Ale ja to robię na speedzie, takiej bazy to ja jeszcze nigdy nie zrobiłem, powiem ci, wiesz? To jest najlepsza baza, jaką kiedykolwiek zrobiłem.
No, zobaczymy. Zobaczymy, co ty tam zrobisz. Ja tutaj sobie robię elegancko, ładniutko. Zobaczysz, jak będzie pięknie.
No, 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 ale tylko ja teraz znowu będę dawał, już ci zdradzę tajemnicę kawałek, będę dawał miny, tylko mam nadzieję, że za blisko nie dam, bo znowu mi wybuchnie.
Ej, ale słuchaj, miny to z dala od mojej, nie? Z dala od mojej, bo się zdenerwuję wtedy.
No okej, to ja zrobię tak miny, że załóżmy, że one powinny być dookoła, ale ja je dam tylko przed bazą, okej? Żeby nie zniszczyć waszej bazy.
No zobaczymy, zobaczymy, jak ty to tam będziesz miał zrobione.
Ej, bo się mina nie postawiła. O, dobra, postawiła się. To ja dam tylko tak przed bazą, o.
O, ja jeszcze coś takiego zrobię. Powiem wam, że całkiem zacnie to wygląda, widzowie, co nie? Podoba wam się? Mi całkiem zacnie u mnie to wygląda, no.
Okej, to teraz ja tutaj... A mi też się podoba, mam super bazę, naprawdę.
Ej, chyba skończymy to szybciej, co?
<laughs>
Bo to jest dużo minut.
Szybciej.
W sumie już zostało 3,5 minuty, nie wiem. Mi chyba wystarczy, tak w sam raz będzie tego czasu.
To wiesz co, ja jeszcze tylko jedną rzecz tutaj postawię i możemy kończyć, bo jeszcze tylko jedną rzecz potrzebuję. I będę wtedy gotowy w 100%, ok?
No dobra, dobra, dobra.
I jeszcze tylko tutaj takie elemenciki zrobię i będzie to koniec mojej bazy.
To dawaj, szybko, działaj, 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 działaj. Nie zapomnijcie też w środku jakiegoś wyjścia zrobić albo coś, nie?
To odliczamy, dawaj.
W środku też musi coś być, okej.
A w środku też musi być.
Ja już mam tutaj tyle zrobione, że chyba wystarczy to wszystko. Jeszcze mogę... O, ja wiem, pajęczyna. Dobra.
Okej, to w środku też coś dam, żeby nie było, że znowu pusto mam, bo ty będziesz narzekał na mnie potem. Więc damy sobie to. Najważniejsze rzeczy dam po prostu. O, te dwie rzeczy.
No, to daj, to daj.
I więcej nie trzeba raczej. Cyk, cyk, cyk. O, takie coś. No i damy sobie to i tu. O, proszę bardzo.
I co, już masz skończone?
Tak. Ta, ja mam już skończone. Tak się właśnie prezentuje moja baza.
Dobra, jak SmileSlow jesteś gotowy, już kończymy za minutę. Ostatnia minuta została, także zegarkowo, tak jak powinno być, skończymy. Także macie ostatnią minutę, szybko możecie zrobić co tam tylko sobie chcecie.
A, no to jeszcze minuta.
Dawajcie sobie tam obojętnie co.
No dobra, tak jeszcze minuta została, to ja sobie tutaj się troszeczkę pobawię. Wezmę sobie rzeczy z tej kategorii.
No baw się, baw, rób sobie co tam chcesz.
I wezmę sobie, gdzie to było, gdzie to było? O, tutaj są te rzeczy. Okej, ja mam, nie powiem ci, co dokładnie wyciągnąłem.
Ale mnie to nawet tam nie interesuje, co ty masz. Ja i tak to wygram, bo widzowie widzą, jaką ja bazę wybudowałem. No będzie komukolwiek ciężko to pobić.
Nie interesuje cię to? No dobra, no skoro tak mówisz, skoro jesteś taki pewny siebie, no to okej, no.
Ja sobie tutaj spajki jeszcze rozłożę. O, do końca, dobra. Ja z tej strony mam zrobione. Alek, SmileSlow, co, kończymy?
A co, minuta już minęła, bo ty minutę dajesz, potem ją zabierasz, ja się w końcu, nie wiem, pogubiłem.
No nie, no słuchaj, no, zostało dokładnie, zostało 20 sekund, ale możemy skończyć już przed czasem, bo ja już mam wszystko gotowe.
No, uznajmy, że możemy skończyć.
Dobra, poczekajmy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O. 3, 2, 1.
Kończymy, koniec, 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 koniec.
Okej. Koniec, czekaj, mi rzeczy wypadły. O, dobra, jestem.
Dobra, no to najpierw zaczynamy od Smileslowa, bo on sobie tutaj siedzi, akurat patrzy na swojej tajnej bazie, także zobaczmy, co on tutaj wybudował.
Okej. On sobie siedzi, wygodnie się, no, sobie tutaj elegancko odpoczywa, ale patrz, on tu zrobił, pa, ile laserów chłop tu ma.
Ej, czekaj, wypróbujemy, czy da się normalnie tu wejść. Hop, siup, hop, siup, przechodzimy. Powiem wam, że nie ma problemu jakiegoś tu z wejściem, nie? Normalnie na szybkości to robię, teraz wpadłem w lawę.
No tak, no ale on też musi się jakoś przedostać do bazy, nie? To specjalnie jest tak zrobione. Ale jak będzie siedział w tej bazie i będzie strzelał z niej, no to ktoś będzie miał problem przejścia tutaj, nie?
Ale co? A, no to mógł sobie, no tak, ale mógł sobie jakieś wyjście też zrobić, albo wejście na górę. O, no wejście na górę ma jakieś drabinki. Dobra, powiem wam, że no jak na 10 minut, to ta baza wygląda nawet, nawet.
Ma drabinki? Ma.
Czyli ja daję ocenę 6.
6.
Tak.
No to czekaj, bo tak patrzę na tą bazę. Ma lawę, kolce te, trochę się powtarza ta lawa dwa razy, nie wiem po co. Kolce też tu widzę, że są dziury, a nie, nie ma dziury w Minecraft, a nie, te kolce są fajne.
Dobra, dawaj szybko, nie tam gadać o jakiś tam...
No dobra, dam taką piąteczkę, mi się wydaje.
Dobra, no to masz ode mnie 7, tu 5, czyli 12. Weź sobie zapisz tutaj, SmileSlow, na tabliczce.
Teraz oceniamy bazę Alka, tak?
Dobra, to teraz lecimy dalej.
To jest Alka, no tutaj blok akurat wybrał bedrocka, ale bloki nie są oceniane, tak jak mówiłem na początku.
Tak, to jest moja baza z bedrocka.
Mógł sobie nawet zrobić, nie wiem, z wełny. Nie robi to jakoś różnicy, bo zrobił to komendą w bardzo szybki sposób. No i mamy na zewnątrz spajki i dojście do tej tajnej bazy, no to naprawdę nie jest skomplikowane.
No tutaj ale to specjalnie jest tak, żeby...
Wchodzisz i przechodzisz i wchodzisz, jesteś w bazie.
No ale to jest specjalnie, żeby tak było, bo ja będę strzelał z tej bazy i drzwi będą zamknięte, więc jak będę strzelał, to będę już w te kolce wpadał, w te lasery i tak dalej.
No nie wiem, no ładnie jest, równo, wszystko masz tutaj porobione, ładnie wygląda, ale za to wejście, no niestety, no muszę ci odjąć te punkty, ja ci daję 5 punktów, nie?
No to jest specjalnie. No dobra.
SmileSlow, jak go oceniasz?
4, no to dobra, to mam 9, no.
No to masz 9 punktów, zapisuj sobie tutaj, weź tabliczkę, o i postaw dziewiątkę. Idziemy teraz do mnie, no i oceniajcie moją bazę i zobaczcie też na wejście do niej, no, czy to do niej jest tak łatwo wejść?
No wiesz co, uznajmy,
No i no słuchaj, no to włącz sobie tryb survivalowy i spróbuj tu przejść.
że tak.
SmileSlow próbuje i nawet nie daje rady przez spajki przejść.
Dobra.
Teraz pajęczynę wpadł elegancko, widzicie?
To co, to teraz ja, tak?
To jest prawdziwa tajna baza.
Okej, to cyk, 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 udało się. <laughs>
Tak, akurat, bo przeskakiwałeś wszystko, no.
No a no to no dobra, no ale teraz oceniamy, nie?
I słuchaj, wyjście masz normalnie do góry, można wyjść sobie do góry, wypaść też nie wypadniemy, bo jest płotek, także nie przejmujcie się, elegancko, tu jest woda rozlana, tu lawa, także dawajcie ocenę.
A no to fajne, fajne.
SmileSlow, pierwszy ty, patrzymy na SmileSlowa, ile on mnie tutaj oceni. No dawaj tabliczkę, elegancko, dobra, i jestem ciekaw, dał mi dziewiątkę, tak jest, mam dziewiątkę!
Dziewiąteczka. Ja to chłop ma tyle punktów w jednej ocenie, co ja w dwóch.
Alek, ile?
No to ja ci daję ósemkę. Pasuje?
Jest! Tak jest! Ej, wygrałem dwie ostatnie konkurencje, co czyni mnie mistrzem w budowaniu normalnie tajnych baz, widzowie. A jak wam się podobało, wy też oceniajcie, słuchajcie, widzicie teraz nasze trzy bazy. Ja się oddalę, o, ja się oddalę. Zobaczcie, po lewej jest SmileSlowa, po środku Alka, tutaj po prawej jest moja. Także wy też możecie ocenić nas, napisząc w komentarzu, jakie wy dajecie oceny. No i co, ten odcineczek już się będzie kończył, także ja się z wami żegnam. Do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!